Cześć, witajcie. Sobota, piękny, słoneczny dzień, a my jesteśmy na Domaniewskiej w Warszawie. Mamy trochę mebelków do wyprania, także pracowicie się zapowiada. Bierzemy się do roboty. Pokażę Wam, co będzie do, najpierw do prania. Jako prespray Global Enzyme. Full detailing. Tym fotelom zrobimy N C A P Cleaning. Pure Clean C czterysta dziewięć prochem użyję i zacznę od tego musztardowego. Chemia, jakiej użyłem na zleceniu, to Prespray Global Enzym Pro dziewięćdziesiąt osiem, do płukania Global Extraction Clean S osiemset osiemdziesiąt i Pure Clean Prochem C czterysta dziewięć. Wszelkie informacje jak zawsze w opisie filmu. Panie Czoko, wszystko dopięte na ostatni guzik. Inwestycje w Szanghaju są dla nas priorytetem.